Kiedy widzimy namalowany piórem świętego Jana obraz sądu ostatecznego, gdzie żniwa i winobranie opisują sposób sądzenia, i kiedy w tym obrazie widzimy tłocznię Bożego gniewu i wrzucane grona do tej tłoczni, i kiedy widzimy, jak ten moszcz bryzga, ponieważ zostaje stłoczony przez ogromną siłę, to oczywiście ten sąd, który jest sprawowany i opisywany przez świętego Jana, jednak będzie polegał na przypomnieniu, że u fundamentu historii świata była śmierć Jezusa Chrystusa na krzyżu. Był ten moment, kiedy Jezus został wrzucony do tłoczni tego świata, zmiażdżony, kiedy Jego krew spowodowała, że cały świat został obmyty z winy, obmyty z grzechu pierworodnego. Każdy może rozpocząć na nowo, właśnie dzięki tej krwi. I dlatego u fundamentów sądu ostatecznego także leży ofiara Jezusa Chrystusa, Jego obmywająca nas i usprawiedliwiająca nas krew.